Czy wy wiecie, że jesteście świątynią? Czy wy wiecie, że jesteście świątynią? Czy wy wiecie, że jesteście świątynią? Świątynią, w której mieszka Święty Duch. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. I chwały, w której mieszka Święty Duch. Czy wy wiecie, że jesteście rodziną? Czy wy wiecie, że jesteście rodziną? Czy wy wiecie, że jesteśmy rodziną? Rodziną, w której mieszka Święty Duch. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. Pełni mocy, wdzięczności i chwały. I chwały, w której mieszka Święty Duch.
Jest miejsce, gdzie troski, zmartwienia i żal pierzchają jak mgły w blaskach słońca. Tam przystań bezpieczna wśród burzy i fal, tam spokój i cisza kojąca. Jest miejsce, gdzie wracam z krętych życia dróg, gdzie mogę popłakać do woli. I z pewnością powiedzieć, bez lęku i trwóg, bez cienia goryczy i trwogi.
Tym miejscem jest cichy, rodzinny mój dom, choć mały, skromny, lecz drogi. Tam szczęścia, radości beztroski dni mkną, bez cienia goryczy i trwogi. Tam matki mej oczu niezgłębiona toń, tam czułe jej serce bez miary, a przy niej niezmiennie mężna ojca dłoń, gotowa do wszelkiej ofiary.
Wiem, że po latach walki, znoju, prób, po wielu upadkach i wzlotach, do kolan matczynych, do ojcowskich stóp, wieść będzie mnie dawna tęsknota. I wrócę radosny, jak to gniazda ptak, i będę grzać serce zziębnięte, składając rodzicom mej miłości znak, na dłonie ku mnie wyciągnięte.
Mój ojciec ma dłonie stwardniałe i czoło zmarszczkami pokryte, tak jakby wszystkie zmartwienia zostały na nim wyryte. Chociaż niezdarnie mnie pieści, zbyt ciężko głaszcze mą głowę, to wiem, że dla mnie by oddał z lat swego życia połowę.
Więc myślę z lata ku górze do Ojca mego w niebie i pytam, czym drogi Stwórco, ja grzeszny dla Ciebie? I słyszę cichą odpowiedź: jam syna dla Ciebie darował, bom Cię miłością wieczną, jak dziecię swe umiłował.
Szczęśliwy dom, gdzie mieszka Bóg i w zgodzie płyną dnie. Tam u Jezusa siedząc znów, dusza pokojem tchnie. Szczęśliwy dom, gdzie błogi śpiew dziewczynej pieśni brzmi, gdzie Zbawcy słowo z każdym dniem wciąż głębiej w serca tkwi. Szczęśliwy dom, skąd modlitw głos wznosi się w niebo trwa, gdzie w progu jest każdego los i życia wieczny dział. Panie, Twą prawdą odnów nas, miłością Matki swą. Złącz nasze serca z sobą wraz, błogosław Ty nasz dom.
Proszę jeszcze o chwilę cierpliwości. Dzieci przygotowały jeszcze niespodziankę. Trochę to jeszcze zajmie.